Ludzie, których spotykam po raz pierwszy na swojej zawodowej drodze, bardzo często zadają mi pytanie dotyczące nazwy mojej firmy. Rokickie Centrum Nieruchomości. Niektórzy twierdzą, że nawet popełniłem błąd w odmianie. Zawsze szybko koryguję ich złe spostrzeżenie. Dlaczego Rokickie? Zacznijmy od tego, że miało być Rokickie z tej uwagi, że otwierając biuro obsługi rynku nieruchomościami, chciałem być spostrzegany jako człowiek stąd. Chciałem być identyfikowany z Rokietnicą. Na terenie gminy Rokietnica wychodzi miesięcznik, czasopismo, które nazywa się Rokickie Wiadomości. I wyszedłem z założenia, że jeśli nazwę swoje biuro Rokickie Centrum Nieruchomości, to nawiążę do lokalnej społeczności. A skąd pomysł na logo? Przyznacie, że logo też jest nietypowe, kolorowe, nie posiada jakichś elementów modernistycznych, jakiejś architektury. Na moim logo znajdziecie dwie polany, słoneczko i to coś, co niektórzy nazywają rączka do podnoszenia walizki. No nie. Te dwa pola to jest miejsce, które faktycznie istnieje. Jest to miejsce, które znajduje się w Kiekrzu, bardzo blisko miejsca, w którym żyję, pracuję, jestem na co dzień, czyli na terenie osiedla europejskiego w Kiekrzu. To żółte pole znajdujące się po lewej stronie to jest pole rzepaku. Wiosną przepięknie eksponuje się ta żółć. Bardzo często ludzie przyjeżdżają robić sobie tutaj sesje fotograficzne na tym polu. Naprawdę przepięknie to wygląda. Po prawej stronie, jeszcze gdy nie było McDonalda, było pole właśnie zielone. A między tymi dwoma polami budowała się, była w trakcie realizacji inwestycja budowy trasy szybkiego ruchu, czyli zachodniej obwodnicy Poznania S11. Natomiast ten uchwyt niby do walizki to jest Najzwyczajniej w świecie most łączący Kiekrz z Rokietnicą. Także logo miało być również bardzo mocnym nawiązaniem do rynku lokalnego, do gminy Rokietnica. Mówiąc w dużym skrócie, chciałem i nadal bardzo mi na tym zależy, aby moja działalność była bardzo silnie identyfikowana z gminą Rokietnica. Taka jest geneza nazwy Rokickie Centrum Nieruchomości oraz logo. Ja nazywam się Sebastian Jaskulski, jestem rzeczoznawcą majątkowym oraz pośrednikiem w obrocie nieruchomościami.